Także siemano, witam Was w kolejnym vlogu z działki. Jest z nami Cezar, Stefanek. Na działce nie byliśmy trzydzieści dwa dni. W sumie ja nie byłem. Trochę to zarosło. Trzeba pokosić. Kosiarka naszykowana. Warzywka ładnie rosną. W truskawkach wyrósł słonecznik. Tam da się znaleźć truskawki w tym słoneczniku jeszcze. Proszę. Mamy ogórki, fasolkę, kapustę, inne warzywka, pomidory, cebula, marchewka, pietruszka, buraczki. No a pod moją obecność to Cezar trochę nawywijał z mamą. Zrobił podkop na warzywka. Trochę ich zniszczył, ale wpadłem na taki pomysł, że takie płyty dookoła umieszczę. Już dołek wykopałem na pięćdziesiąt centymetrów, bo płyta ma szerokości pięćdziesiąt centymetrów. Tutaj dołek wykopałem na pięćdziesiąt centymetrów, tak żeby podchodził pod, idealnie pod te sztachetki tutaj. Myślę, że to się sprawdzi. A wy jak uważacie? Da, uważacie? Dajcie znać w komentarzach. Czas się brać do pracy, bo samo nic się nie zrobi. Jak usadowię tą jedną płytę, czy ją wpasuję. Już wam pokażę, jak to będzie wyglądać. I później sam efekt końcowy, nie? Tak wygląda po położeniu jednej płyty i po przysypaniu. Może z drugiej strony pokażę. Tutaj słońce świeci. O, Stefanek przyszedł. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Czy to jest dobre, dobre rozwiązanie? Żeby psiak się nie podkopywał? Tak wygląda z drugiej strony.
Nie widać w tym, ale ja myślę, że zda to egzamin ta płyta i dookoła się okopie. Choć nie wiem, bo ekspertem w tym nie jestem.